Proszę o jałmużnę!
Cicho! Ciście się!
Bogaty z trudnością wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne. Zaprawdę powiadam wam, najważniejsze to kochać bliźniego, jak siebie samego.
Nauczycielu! Mówią, żeś uczony. Powiedz zatem, czy mamy płacić podatki Rzymianom? A zatem mamy płacić podatki Rzymianom? Czy
Nie płacić! Nie płacić! Nie płacić! Izrael! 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 Odpowiedz!
Czyja to twarz na monecie?
Cezara?
Więc oddajcie Cezarowi, co cesarskie, a Bogu oddajcie to, co boskie.
Arcykapłanie, ten człowiek tam, obok Jezusa, jest gotów nam pomóc.
Doprawdy? Może się przyda. Pozwoliłeś mu zdobyć przewagę. Lecz ja już wiem, jak się z nim rozprawić.
Widzisz wszystkie te piękne budowle? Nie zostanie tu kamień na kamieniu. Nie pozostanie na miejscu ani jeden kamień.
Tak powiedział?
Nie zostanie na miejscu ani jeden kamień.
Grozi, że zburzy świątynię. Musimy działać prędko, acz ostrożnie. Nie możemy pojmać go jawnie, bo jego zwolennicy wywołają zamieszki. Nie chcę tego w czasie Paschy. Nie. Trzeba go ująć potajemnie. W noc przed pierwszym dniem święta. Malchosie, jak zwał się ten jego uczeń, którego mi pokazałeś?
Judasz, panie.
Judasz, tak. Przyprowadź go do mnie. Tu.